Wiesz co, wczoraj jedna z dziewczyn do mnie podchodzi i wiesz co mnie zapytała?
No.
Czy jak się robi tatuaż, czy to boli? Ja jej mówię, to wiesz, zależy gdzie robisz. A ona mówi, że w Kutnie.
I co?
No, no już, no koniec, no. Że w Kutnie.
Ale co, ale co, że w Kutnie? Bo nie rozumiem, co, że w Kutnie?
Jak nie rozumiesz, no. Przychodzi do mnie laska i pyta się, czy jak się robi tatuaż, czy to boli. Powiedziałem, to zależy gdzie robisz. A ona mi mówi, że w Kutnie.
Nie, nie rozumiem, nie, nie rozumiem, że co ma k***a Kutno do, do tatuaża, nie rozumiem.
Kutno?
No tak, no mówisz, że k***a ona w Kutnie, że...
Mogłem powiedzieć, że w Lesznie, no wszystko jedno, no.
No dobra, to może, no to raz ona ma z Leszna czy z Kutna w końcu, bo nie wiem, mówisz raz k***a Kutno, raz Leszno.
Nie wiem, no przecież skąd mam wiedzieć, skąd ona jest?
No to po co mi mówisz, jak nie wiesz, to się dowiedz, a potem...
Ale to jest co innego, jest tutaj clue. Clue.
Kurwa, jakie clue? No wytłumacz, co jest clue, no.
Przychodzi laska. Pyta się, czy jak się robi tatuaż, czy to boli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pytam się, to zależy, gdzie robi. A ona mi mówi, Kutnie.
I co?
Nic, już nic, nic. Mówię do Mariusza, że przychodzi do mnie dziewczyna, pyta się mnie, czy jak będzie robiła sobie tatuaż, czy to boli. No to ja jej na to, to zależy, gdzie się robi. A ona mi mówi, że w Kutnie.